Kochani maturzyści, liczyliśmy na to, że w tym roku będziemy mogli pożegnać Was osobiście. Rzeczywistość jednak pokrzyżowała nasze plany, ale przecież nie wypuścimy Was ze szkoły bez słowa. Zapraszamy na podsumowanie Waszej nauki w Zespole Szkół Technicznych.
Z wielu pieców się jadło chleb, bo od lat przyglądam się światu. Nieraz czasem rozbolał łeb i mówili zmiana klimatu. Czasem trafił się wielki raut albo feta proletariatu. Czasem podróż najlepszych z aut, najczęściej szare drogi powiatu, ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami.
Czas szybko biegnie i kolejny rocznik naszej młodzieży opuszcza szkołę. Mówię o uczniach, którzy 3 lata się kształcili i 4 lata. Teraz właśnie dobiegają do egzaminów swoich. Kochani, chciałem wam bardzo podziękować za to, że przez rok daliście radę w takich warunkach pracować, że zdobywaliście wiedzę, że wspieraliście się nawzajem, że byliście kulturalni w stosunku do nauczycieli, że nauczyliście się odpowiedzialności za siebie i innych. Powiem szczerze, ja też tej odpowiedzialności wraz z wami się uczyłem.
Na regale kolekcja płyt i wywiadów pełne gazety. Za oknami kolejny świt i w sypialni dzieci oddechy. One lecą drogą do gwiazd przez niebieski ocean nieba, ale przecież za jakiś czas będą mogły same zaśpiewać, ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami. Ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami.
Drodzy absolwenci, ostatnie lata szkoły przypadły na czas wyjątkowo trudny, a wy i tak daliście radę. Doskonale zdaliście egzamin z odpowiedzialności, obowiązkowości i kreatywności. Udowodniliście, że rzeczy niemożliwe można zrealizować. Z pewnością każdy z was pozostawi w murach tej szkoły cząstkę siebie. Ale cóż, wszystko ma swój początek i koniec. Przyjmijcie od swoich młodszych koleżanek i kolegów życzenia połamania piór na maturze, optymizmu i wiary we własne możliwości. Niech się spełnią wszystkie wasze plany, niech na waszej drodze stają tylko dobrzy ludzie, a wasze wybory dadzą wam szczęście i satysfakcję.
Pamiętacie, jak zaczynaliście tę szkołę? Każde 45 minut lekcji wydawało się wiecznością, a 4 lata minęły jak jedna chwila. Powspominajmy przez chwilę.
Tommy used to work on the docks. Union been on strike, he's down on his luck, is a tart. So tart. Gina works the diner all day. Working for her man, she brings home her pay for love. For love. We've got to hold on to what we've got. It doesn't make a difference if we'll make it or not. We've got each other, and that's a lot for love. We give it a shot. Oh, Halfway there. Oh, living on a prayer. Take my hand, we make it, I swear. Oh, living on a prayer. Tommy got his six string in hock. Now he's holding in. He used to make a talk so tough. It's tough. Gina dreams on running away. She cries in the night, Tommy whispers, baby, it's okay. Someday we've got to hold on to what we've got. It doesn't make a difference if we make it or not. We've got each other, and that's a lot for love. We'll give it a shot. Oh, we halfway there. Oh, living on a prayer. Take my hand, we'll make it, I swear. Oh, living on a prayer, living on a prayer. Oh, we've got to hold on, ready or not. You live for the fight when it's all that you've got. Oh, we're halfway there. Oh, living on a prayer. Take my hand and we'll make it, I swear. Oh, living on a prayer. Oh, we're halfway there. Oh, living on a prayer. Take my hand and we'll make it, I swear. Oh, living on a prayer. Tommy used to work on a docks. Union been on strike, he's down on his luck, is a touch. So touch. Gina works the diner all day, working for her man. She Brings home her pay for love. For love. We've got to hold on to what we've got. It doesn't make a difference if we make it or not. We've got each other, and that's a lot for love. We give it a shot. Oh, we halfway there. Oh, living on a prayer. Take my hand, we make it, I swear. Oh, living on a prayer. Tommy got his six string in hock. Now he's holding in. He used to make it talk so tough.
Moje serdeczne gratulacje ukończenia szkoły i zdanych egzaminów potwierdzających kwalifikacje w zawodzie. Życzę Wam sukcesów i powodzenia na egzaminie maturalnym oraz sukcesów w dalszej nauce i w życiu, i w życiu zawodowym.
Słowa, które teraz powiem, są skierowane do uczniów, którzy kończą w tym roku technikum czteroletnie i liceum nasze trzecie. Szkoda, że odchodzicie, ponieważ na pewno dni, które spędziliście w naszej szkole, a tych dni było naprawdę dużo, bo dla technikum to 4 lata, dla liceum to 3 lata, były dniami, które będziecie wspominać przez najbliższe naście, a może nawet 10 lat. Bo pamiętajcie, byliście w szkole w najpiękniejszym okresie waszego życia, mianowicie wtedy, kiedy jesteście młodzi. Oczywiście czas, w którym byliście w szkole, troszeczkę wam spłatał figla, bo dotknęła was nieszczęsna zasada uczenia zdalnego. No ale cóż, różne rzeczy w życiu bywają i to też trzeba było przetrwać. Wszystkim tym, którzy kończą szkołę, życzę, aby w życiu dorosłym układało wam się wszystko tak dobrze, żebyście zawsze mieli z górki, a nie pod górkę.
Wszystkim uczniom i uczennicom naszej szkoły gratuluję ukończenia tej szkoły, satysfakcji z tego, żeście ukończyli taką szkołę, dostania się Wam życzę na wymarzone studia, ciekawej pracy, satysfakcjonującej, tak jak moja praca, no i żon takich jak moja żona, mężów życzę takich jak ja, no i żeby wasze zarobki były satysfakcjonujące, nie takie jak moje. Wszystkiego najlepszego.
Wielu z Was osiągało w naszej szkole ogromne sukcesy w zawodach sportowych, konkursach, olimpiadach, no i oczywiście w nauce. Oto nasi najlepsi absolwenci. Jesteśmy z Was dumni.
Bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to kto? O, o, o. Bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to nikt tego lepiej nie zrobi tu.
Daj więcej bitu, maestro, buja się całe sąsiedztwo. Nie znamy granic i przez to potem czujemy się kiepsko. Niedouczeni na błędach, dzisiaj się tworzy legenda. Za pomocą stopy i werbla, dodaj do tego Amsterdam, wiesz dokładnie, o co chodzi nam, bo ty chcesz osiągać idealny stan. To, bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to kto? O, o. Bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to nikt tego lepiej nie zrobi tu. To są nasze najlepsze dni. Zaskakuję sam siebie i potem z rana już nie wiem nic. Ciągle mało jest jeszcze mi. Moje życie bywa jak film. Imprezuję jak Charlie Sheen. Dynia pęka jak w Halloween. Drin nagoni kolejny drin, wiesz dokładnie, o co chodzi nam, bo ja też nocami obijam się od ścian. To, bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to kto? O, o, o. Bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to nikt tego lepiej nie zrobi tu. My lubimy jazz i lubimy chill out. Jaki ma sens się dziś spinać? Buzuje w nas ta endorfina, sukienka pin-up tak ciebie upina. Błędny wzrok, kolejny shot, łapie trop, brzdęk, brzdęk, znika lęk. Dzisiaj w klubie będzie bęk. Jak ja dobrze to znam. Grzeszne spojrzenia tych grzecznych dam. Ciało wyginasz, ty łowisz mnie. Jaki będzie finał? Kto to wie, co z nami będzie? Chcemy więcej. Każdy zuch łapie groove. Nie znajdziesz nigdzie takich trzech jak nas dwóch. Kto? Bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to kto? O, o, o. Bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to nikt tego lepiej nie zrobi tu.
Jestem z Was dumny, życzę Wam sukcesów na maturze, to już bardzo, bardzo niedaleko. Mam nadzieję, że zobaczymy się choć przez chwilę, gdy będzie wręczanie świadectw, które będziecie odbierać za ukończenie szkoły. A na przyszłość chciałem Wam życzyć z całego serca, abyście dokonywali dobrych wyborów, czyli przede wszystkim abyście dobrze zdali maturę, abyście wybrali studia, czy też pracę, która będzie Was satysfakcjonować, abyście wszędzie godnie reprezentowali zespół szkół technicznych w Mielcu, bo myślę, że czuliście się tu dobrze. Chcę jeszcze powiedzieć jedno. Ta odpowiedzialność, której nauczyliście się przez ten czas, niech też owocuje w waszym życiu prywatnym, żeby wam się układało to wszystko jak najlepiej. Wszystkiego dobrego.